Czuję w parówce.
Ja czuję, że powinieneś 22 otworzyć.
Jak tam otworzyłeś?
No już kupił, już tylko streama odpala.
Już macie streama odpalonego.
No to dawaj.
To dawaj linka w opisie.
To dajcie ktoś tam, kto mi subskrybuje.
Ja mam wyjebane na ciebie.
<laughs> O, tutaj widzę, że mam wiernego fana.
Ale masz na ten Paragon Gameplay, coś się nie zgadza, panie.
Właśnie. Coś tu jest.
Aha, sorry, to czekajcie, zmienię dla...
Oj, przed
Wziął wyłączył te.
O ja, co to jest? League of Legends, jak się powiększyło, też tak macie?
Tak.
Ej, jak przejebane, ja sam siebie, sam Edzia słyszę.
Bo wyciszcie streama na to.
No to wycisz streama. To mi się podoba. Już mi się nie podoba.
Co się stało?
No ja też, właśnie.
<laughs>
Się słyszę.
Musicie wyłączyć, bo będzie taka przebitka. Po prostu wycisz streama, nie?
On mogę demona zbanować, elo. Zablokuj. Tymczasowo wycisz. Czekaj, o jest ukośnik WT?
Czemu cały czas jest ten napis taki duży, ale...
Ale Marcel, napraw Lola.
Co mi będziesz mówił? Czy to mam wyciszać?
Chwila, zaraz będzie dobrze.
Łapka w górę. Ma zachętę. O, znowu.
Zrestartuję opening skrzynek jest. A giera zmieniona, Paragon nadal giera.
Muzyczka?
Aha. Stream najwyższych lotów.
No ale teraz się znowu włączyło League of Legends i są takie numerki.
Widzicie wszystko dobrze? Zaraz będzie może, czekajcie.
Nie.
Czekaj w OBS. U mnie jest dobrze wszystko.
Tylko ten,
Bo zaraz, bo
Ale
nie będziesz mógł,
może zwinąłem do paska, dlatego.
gra Paragon.
nie będziesz mógł zarabiać na tym filmie.
Masz grę Paragon. Marcel, zmień grę.
Jak grę Paragon.
No.
Masz trzy fragmenty kluczy, a nie dwa.
Co, widać wszystko dobrze już?
Weź to rozciągnij jakoś ładnie, a nie
Właśnie.
Nie da się okna rozciągnąć przecież.
się.
No dobrze przecież jest.
Mógłbym wam monitor udostępnić po prostu.
To monitor udostępnię, będzie ciekawy.
No właśnie. I rozciągnie okienko może po prostu. Bo chyba dla okienka da się, nie?
Ładnie widać, ładnie.
Dobra, teraz, tak?
No dawaj.
Czekaj, bo tak nie patrz.
Panie Bogu, Riocie, daj coś dobrego.
Czekaj, o teraz widać, no, normalnie cały pulpit.
O, no! Wszystko jest na swoim miejscu.
Ile tych masterek ty masz?
Czego mam?
Masterek tych.
A, postaci. Dobra, to leci pierwszy.
Tak się zgrało, nie? Somek akurat jak mówił, to przewinął tam na dół.
To lecisz otwierasz?
Aha, poszło już.
To poczekaj, u ciebie zobaczę.
Nie spoileruj tylko.
O.
Cicho.
O,
O,
Nie, dobra.
Jak
lagi.
Zwracam nie o jednak.
laguje.
Wow.
Szoga.
Wow.
Jakie lagi są, jak to otworzył, nie?
No. <laughs> 520.
Co to?
O fuck!
Mm.
To jest chyba nowy.
O fuck! Zobaczycie później.
O.
Lol.
Mm.
Oj, co, zazdro?
<laughs> Zroluj go.
Co?
Roluj.
O lol, co poszło?
Ernie miał rację z tym przełomowym.
Czuliśmy.
Widzieliście to?
O.
O, lagi.
Jak piora.
Lol.
Projektor. Ło.
Ale poszło lagiem, Jezu. O, dobra. Coś musiało pójść.
Lagi.
Kilak.
No. Ale myszkę normalnie widać.
Właśnie, to jest chyba...
No to takie, takie.
Twist. Ło, o.
Tobie też Blue to chyba tak laguje, co?
Troszkę mi tam zlagowało, no.
Troszkę.
O.
<laughs> Ja, ale niedostępna chyba.
Co idzie, Jezu?
O. <laughs> To co on
Co to jest?
Co dostałeś?
Zobaczysz.
Final Boss Veigar.
O.
O.
No to nawet, nie gram Lee Sinem.
Opening. Weź, ale nie widzę szybciej.
O, będzie full party Lee Sin incoming.
Widzi.
Jeszcze trzy skrzyneczki.
No nie, akurat.
Nie. Nie.
Dobra, no. Musiało coś pójść, ale i tak dobrze było, wam powiem. Jestem za do... O, mam kluczyk mogę jeszcze jeden kupić. Czekaj, kluczyk nie jest czekaj.
Plus, nieźle.
No dobra, klucz. Dobra, teraz mi daj coś kurwa takiego, że mi jaja ściśnie. Rocket Gear, którą mam, kurwa, dało mi. Dobra, ale będzie do rola.
Ernie, jak to
Będzie jak komanderuje mi za pleców.
<laughs> Ale nie.
Tak dobrze, ten Ezreal będzie robiony na pewno. I może Veigar, bo właśnie kupiłem sobie Veigara i chciałem nim grać.
Reszta z rolu.
No może zroluję właśnie.
Co patrzysz, roluj, dawaj.
Czekaj, patrzę, ile to trzeba, żeby zrobić na żeby na tego. Tego będę miał już od buta. Tego będę miał, jak coś zroluję. Muszę coś zrolować.
Zdisenchantować, a nie zrolować.
Cho'Gath jest do wyjebania na pewno.
Albo jak tak dobrze poszło, to dawaj jeszcze jeden opening.
I Warwick maruder jebany. Ale coś trzeba też na esencję zrobić, bo...
To najdroższy ten esencja. Ty Matroxem też chyba nie umiesz grać, nie?
No ale trzymam go, bo ładny jest. To co, nie będę rolował tych skinów, bo to chyba lepiej na esencję przejebać.
Możesz sobie tego po prostu Ezreala i zdisenchantuj na Veigara. Wszystko.
To Veigar będzie robiony i ten na pewno.
Elo? Elo. Warto było, nie?
I Fiorę może zrobię, nie wiem. Dobra, na razie. Dziękuję za oglądanie, łapkę w górę poproszę.
Dałem już.
Dobra, unsub.